Dobra, no to jedziemy z tym. Witaj Polsko. Jadę teraz w Polskę cały tydzień. Mam dwa docelowe miejsca, a w sumie to trzy, bo trzy to będzie w sumie misja specjalna, jeden z punktów. To w sumie przez ten punkt dotrę aż nad morze, także spoko. Miejsce docelowe ogólnie to jest Moonli Festiwal. <clears throat> Udało mi się tylko zdobyć bilety na weekend. Ogólnie festiwal trwa 4 dni chyba bodajże, ale kiedy dowiedziałem się o biletach, to zostały tylko weekendowe. Ale wcześniej, jeszcze przed festiwalem, bo w sumie jutro, już jutro, chciałem, nie chciałem, bo przeprowadzę wywiad z Adamem Frąckowiakiem, autorem tej książki, Tirem do Iranu. Tak, do Iranu. Nie pomyliłem, nie Iraku, Iranu. Bardzo ciekawa książka. To w sumie biografia, znaczy biografia, pamiętnik taki tego wydarzenia, właśnie wjazdu tego do Iranu. Super dedykacja, coś pięknego. I postanowiłem, że chciałbym udzielić właśnie wywiadu. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Będę robić to pierwszy raz. Nie wiem, zobaczymy jutro. Jakieś shorty może wejdą. Filmik podejrzewam, że dopiero będzie po zjeździe, po powrocie. Mam też kolejne książki. Właśnie na Moonli Festiwalu będą super osoby. Między innymi Anna Mazurczyk. Też książkę przeczytałem o zdrowiu. Super sprawa, mega wiedza. Będzie również Grzebyk, Ryszard. Też książka, to jest jedna z czterech książek, tom cały właśnie przechodzi na 4 książki. Zdążyłem przeczytać tylko jedną, więc biorę właśnie jedną z nich, którą przeczytałem, bo chciałem porobić właśnie z tymi osobami zdjęcia. Nie wiem, czy się uda, jak będzie czasowo na festiwalu, czy się uda też udzielić jakichś krótkich rozmówek właśnie z tymi osobami. Jeżeli też chciałbym troszeczkę zdobyć punktów z tej oto książki. Jeden z nich na pewno jest zaliczony, bo jest to tramwaj w Tarnowie. Nie wiem, czy go teraz tutaj znajdę. Pyszna kawka. Tutaj też polecają właśnie to już jeszcze zanim tą książkę miałem, to już ten punkt był odwiedzony. Teraz nie znajdę tego tramwaju, ale też polecam kawkę właśnie w tym oto tramwaju. A jeszcze na Moonli Festiwalu będzie polski Wim Hof. Szyszka. O, O, zapomniałem imienia. I tutaj też po części, to nie jest książka jego autorstwa, ale tu jest o Wim Hofie. I bardzo, bardzo super ćwiczenia. Zaczynam je powoli wdrażać, pomagają. Także będzie się działo w tym tygodniu. A co do busika, ogólnie widać, że był <laughs> delikatny remoncik, w sumie cały ten tydzień mi zeszło. Najważniejsze to koło zapasowe jest na swoim miejscu, to się udało. Jest rower. Musiałem dorabiać uchwyty, bo bagażnik jest do osobówki, to jest inny rozstaw, inaczej musiałem troszeczkę kombinować, ale jest. No, jestem zadowolony z przeróbek i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak zwany polski Wim Hof to Maciej Szyszka, ale też nie powiedziałem, czyja jest książka tak zwanych busiarzy, <laughs> czyli Busem przez świat Karola i Oli. Dobrze? Tak, dobrze pamiętam. Tak jak właśnie mówiłem, wspaniali ludzie, też miałem osobiście się z nimi chwilę porozmawiać. Właśnie w innej książce już też mam z nimi zdjęcia, ale to w innej, bo to już nie jest jedna ich książka u mnie. Więc postanowiłem też, jeżeli by była szansa na trasie, bo chyba są jeszcze w Polsce właśnie. I być może nawet chyba w moich terenach, nawet niedaleko, tylko że się miniemy, bo ja akurat w przeciwną stronę. Ale gdyby się trafiło na trasie, to też kolejna fota, kolejne rozmowy i kolejne foty właśnie do książek. Być może, nie jestem pewien, mogą być na zjeździe, co też mnie czeka w tym roku, Adventure Vana. To dopiero we wrześniu, pod koniec września. Tam jest zjazd takich ludzi zakręconych, bardziej na 4x4 w sumie, ale wszystkich chodzi o też kamperowców, więc będę tam też pierwszy raz. Myślę, że będzie super odjazdowe miejsce. I podejrzewam, że tam mogę ich też zobaczyć. Takie tylko moje domyślenia, ponieważ oni im robili teraz tego nowego busa, co mają dużego właśnie z napędami. I na razie jeżdżą po Polsce, tak trochę testują go. I myślę, że jest to super sprawa. No, piękne dzieło, piękne dzieło, naprawdę chłopaki, rewelka co zrobili, to jest niesamowite. No, polecam zobaczyć w ogóle ich, co robią, jak działają, jakie maszyny produkują. To jest i to wszystko, nie ma w sumie tego samego pojazdu, który wychodzi od nich, można powiedzieć, z fabryki, <laughs> bo to jest, każde auto jest indywidualne. Także piękna sprawa.